Witam wszystkich, siemano majstry. <clears throat> Zrobiłem tu sobie taki wzornik narożnika, tego z rynną, z kawałkiem rynny. I teraz sobie kombinuję, żeby to przekształcić już na coś, co będzie na gotowca. I tyle. Najgorszy problem miałem, żeby to zrobić, żeby zasłaniało to bok rynny. Jakoś mi to wyszło całkiem nieźle, nawet jak na, jak na <laughs> prowizorkę. Tylko jeszcze myślę, jak to zrobić, żebym ja tę rynnę kiedyś mógł zdjąć, na przykład z jakiegoś tam powodu, nie wiem, uszczelki na łączeniach się wywalą, czy coś tam. I jeszcze nie rozgryzłem tego, jak to by, by trzeba było zrobić. Ale jak ją tu wypnę, to musiał ją tak wygiąć i wtedy może bym ją wyciągnął. W ciepły dzień, jakby rynna była nagrzana i elastyczna, pewnie by to się udało. Nie wiem czasem, czy tego rantu nie zrobić, kurwa, krótszego. Nie wiem, muszę się z tym przespać. Dobra, nieważne, wracamy do tego, co jakby robimy na bieżąco. I teraz chcę sobie już tutaj na gotowca zrobić tą blachę. Zrobić tą blachę, żeby to już było tak, jak ma być. Więc zaraz pójdę po gwoździe, po młotek. Muszę tą papę trochę dobić. Tą, co tu tak leży. Odkręcę to. To, co mam tutaj jakby na wzornik przykręcone. I, i przykręcę to, co właśnie wygiąłem już, już jakby na gotowca, na wzór. Więc dobra, idę po młotek, po papiaki, nabiję tej papy i zaczniemy to powoli rozbierać i jakby układać to już na gotowe. Dobra, przyłapałem tą papę na papiaki. Teraz sobie dotknę to. Kurwa, pogoda barowa, zaraz będzie lało znowu i już będzie po robocie, kurwa. To jest właśnie wada roboty na zewnątrz. Właśnie tak. Wszystko fajnie. Tylko wszystko jest uzależnione od pogody.
O, i już. I teraz tak, pokażę wam coś. Poczekajcie, czy to się nagrywa. Kurwa. Znów mi się kamera wyłączyła. Ja pierdolę z tą kamerą. Słuchajcie, to przykręciłem niby w linii dachu. Teoretycznie. Ale patrząc z dołu, to to wygląda, wiecie, kurwa tak. Więc zastanawiam się, czy to nie trzeba przykręcić gdzieś tam na szczycie i po prostu zrobić to do sznurka, żeby to, patrząc z dołu, żeby to była jakaś linia w ogóle, a nie jakieś tam fale Dunaju, fale morza. Ale dobra, najpierw ogarnę to i potem wrócimy do tej reszty, jeżeli nie zacznie padać. No i chwilowo po robocie boleje. I to taki będzie zajebisty weekend. Pogoda barowa, trzeba iść do baru i tyle, bo to nie ma sensu chyba. Bo znowu pada. Witam majstry kolejnego dnia. Oczywiście pogoda nie dała porobić rano, lało, teraz się zrobiło takie już w miarę, ale porażka była w ten weekend. Czekajcie, w tarabanie się to wam powiem, o co chodzi. Mam tutaj zrobiony kawałek tej blachy czołowej. Eee, nie piszcie, że można było to zrobić lepiej, gorzej. Pewnie, że można było zrobić lepiej. Jak ktoś robi to zawodowo, no to by zrobił. A jak ja robię sobie pierwszy raz w życiu u siebie, no to niestety <clears throat> i tak uważam, że jest nieźle. Więc tak, mam pociągniętą tą blachę do połowy i teraz czekam, aż się ściemni, żeby ustawić laser, zobaczyć, jaki jest poziom i ustawić rynhaki ze spadkiem. Spadek będzie minimalny, myślę, że na tych sześciu metrach to zrobię ze pół centymetra, może nie. No minimalny spadek, żeby tylko był. Ale muszę poczekać, aż już się zrobi ciemno. I jak pomontuję te rynhaki, tu mi się przygięła. Ale w dupie. Pomontuję te rynhaki, No i wtedy rynna i dopiero tamten bok, który będzie zasłaniał ten kapsel i dopiero ta reszta. Tu nic nie mogę zrobić, mam tu szerszenie w tej zabudowie, więc jutro przed wyjazdem rano wezmę z psika, mam taki, taką gaśnicę na szerszenie, więc powpsikuję tam do środka, niech się wyniosą. I ta gaśnica działa, one przez tydzień się wyniosą stamtąd. I dopiero to zabuduję, bo nie chce mi się później ich tłuc, bo one będą mi te, jak to zabuduję, to już jedyne wyjście będą miały przez chałupę. Innego wyjścia nie będzie, więc będą musiały jakoś przez chałupę wyjść, więc będę musiał je utłuc. No tamta część jest w ogóle do poprawienia, ta papa, więc też się za to nie wziąłem. Wiecie, ja to robię tak testowo, bo tak naprawdę za dużego pojęcia o tym nie mam. Ale myślę, że jak na moje potrzeby wizualne będzie luks. No i tak, no, czekamy aż się ściemni. Przerzu-, przerzu-, przerzucę sobie poziom i, i na tym ten weekend zejdzie. Szkoda, że tak padało, bo, bo by człowiek zrobił coś więcej, a dzisiaj to jest niedziela, nie chce mi się już kurwa nic robić. Tym bardziej, że jutro znowu orka w robocie, więc, więc tak. No zobaczymy jeszcze. Zobaczymy, kiedy już ten laser coś pokaże na tym, to może jeszcze te rynhaki bym pomontował, zobaczymy. Dobra, majstry. Właśnie się ściemniło. Przerzuciłem sobie poziom i od razu spadek. I tak to zostaje do następnego weekendu. I w takim tempie to z pięć lat będę robił ten dach. Dobra, trzymaj ta się, nara.